Dzień dobry, Piotr Droński, Baszta Nieruchomości z tej strony. Tym razem chciałem serdecznie pozdrowić tych, którzy lubią posłuchać moich wrażeń z wyjazdów w miejsca, które widzę jako potencjalne źródło inwestorów na te wszystkie oferty, którymi dysponujemy w kraju i za granicą. Tym razem jesteśmy w Arabii Saudyjskiej. Jeddah to duże miasto nad Morzem Czerwonym, prawie pięciomilionowe, a sto kilometrów od tego miasta mamy wspaniale wykreowany resort. Jest to King Abdullah Economic City z polem golfowym Royal Greens, na którym odbywa się w tej chwili światowej klasy turniej. No jest to miejsce i moment, gdzie można poznać wyjątkowych ludzi, bo w tych krajach arabskich golf urosnął do rangi bardzo prestiżowego sportu i tutaj zbiera się śmietanka, nie tylko towarzyska, ale również przede wszystkim inwestorów, rodziny królewskiej, bo czy to ma miejsce w Omanie, w Emiratach Arabskich, czy w Arabii Saudyjskiej, zawsze towarzyszy temu duży rozmach. Jestem tutaj obecny na zaproszenie. Istotnie poznałem wiele osób, wielu inwestorów, którzy są zainteresowani Europą z wielu powodów. Kreujemy pewne rzeczy, ale kreujemy również możliwości dla tych, którzy myślą o Arabii Saudyjskiej z pojawieniem się ze swoim biznesem. Jest to bardzo trudne, ale jest to możliwe. Mając na uwadze, że razem z moim partnerem Ashok Kumar jesteśmy w stanie otworzyć drzwi niemalże do każdego urzędu i do każdego inwestora. Wymaga to tylko światowej klasy poziomu świadczonej usługi, produktu, który chcemy sprzedać, czy też eventu, który chcemy zorganizować, bo i taka jest tutaj moja idea. No jest to bardzo ciekawe ze względu na to, że trudność pojawienia się w tym miejscu jest wyzwaniem już samym w sobie. Uważam jednak, że mając na uwadze to, co się dzieje w Arabii Saudyjskiej, pewne zmiany kulturowe, obyczajowe, to to daje impuls do tego, żeby pojawiali się inwestorzy, którzy do tej pory śmiało wybierali przede wszystkim w pierwszej kolejności Dubaj. Dubaj nie śpi. Od dwudziestu, dwudziestu, trzydziestu lat mocno inwestuje się w Dubaj, ale Arabia Saudyjska postanowiła w tej chwili bardzo mocno zaistnieć na mapie tego typu inwestycji, ściągając inwestorów z całego świata. Pojawiłem się tutaj, tak jak wspomniałem, z najlepszymi ofertami, wyjątkowymi, które wiem, że jeżeli będą położone na stole kogoś z rodziny królewskiej, mogą nie kupić, ale nie powiedzą, że nie było warto się temu przyjrzeć. Mamy partnerów lokalnych, którzy chcą z nami współpracować. Mamy możliwości pojawienia się tutaj z firmami polskimi czy w ogóle europejskimi, które chciałyby rozwinąć swoją działalność właśnie o ten rejon świata.
Zapraszam serdecznie. Zapraszam serdecznie do rozmów, a przede wszystkim myślę, że należałoby zacząć od wizyty w Arabii Saudyjskiej, tak jak ja to uczyniłem i będę czynił systematycznie. Serdecznie pozdrawiam. Raz jeszcze powtórzę, King Abdullah Economic City i ten oto z tyłu widniejący hotel La Bay Sun, który razem z mariną i polem golfowym no, daje tą namiastkę luksusu, która jest mocno obecna nie tylko w Arabii Saudyjskiej, ale we wszystkich innych krajach, które już trochę wcześniej pomyślały o tym, aby ściągać inwestorów z całego świata. Dzisiaj, i może zakończę taką ciekawostką z myślą o pań. Panie, choć nadal noszą abaję, mogą odkryć twarz, a abaja wcale nie musi być już w kolorze czarnym. To taka informacja dla tych, którzy chcieliby się tutaj pojawić w towarzystwie swoich pań, a nie chcieliby się narazić na swego rodzaju nieporozumienie. Serdecznie pozdrawiam z Arabii Saudyjskiej, z Jeddah. Będziemy częściej o tym opisywali, bo widzę tutaj możliwości, jakie trudno dostrzec, dostrzec w, ża- w żadnym innym miejscu. Chcemy spróbować. A że dla odważnych świat należy, to uważam, że powinniście i wy się tutaj znaleźć. Jeżeli chcecie, żebyśmy to zrobili wspólnie, dajcie znać. Piotr Droński, Baszta Nieruchomości, Saudi Arabia, Jeddah, King Abdullah Economic City. Do usłyszenia.